Porozmawiajmy teraz chwilkę o kąpieli dziecka. Proszę powiedzieć, jaka powinna być temperatura, jakich kosmetyków używać, których nie używać, czy jakieś pomoce typu gąbki, wyściółki, czy są przydatne, czy pomagają dziecku, czy szkodzą. Także proszę kilka słów na ten temat.
Jeżeli chodzi o jakieś wyściółeczki, podkładeczki do wanienki, jak najbardziej tak. Dziecku jest milej leżeć na czymś mięciutkim, na jakiejś gąbce, na przeznaczonym do tego tworzywie, niż na plastikowym podłożu, że tak powiem, wanienki. Tylko pamiętajmy, że nalewamy wody do bioderek dziecka. Nie bardzo dużo, nie tak, żeby dziecko było narażone na natychmiastowe zalanie uszu, zalanie buźki, żeby nam się zdenerwowało. Poza tym, tak jak powiedziałyśmy, kąpiemy dziecko w zależności od potrzeby, ale możemy nie codziennie już dziecko 3-miesięczne, tylko co 2 dni, oczywiście poza upałami i jakimiś zabrudzeniami. Dobrze byłoby, gdyby dziecko właśnie miało wodę o temperaturze między 36 a 37 stopni. To jest taki przedział. Oczywiście służą do tego najlepiej termometry, którymi wodę mierzymy. Kosmetyków używamy przeznaczonych dla dziecka w danym przedziale wiekowym, które tutaj mamy. Dodajmy, że po wyjęciu dziecka z wody, niegwałtownym, spokojnym, kiedy już ułożymy na przykład na przewijaczku, musimy pamiętać o higienie oczywiście całej buźki. Buźkę najlepiej, nie wiem jaka czy czym buźkę pielęgnujesz i myjesz, ale najchętniej stosowana jest przygotowana woda.
Przegotowaną wodą.
Zaczynamy od czułka, policzków, potem oczki w kierunku środeczka. Do środeczka można też solą fizjologiczną, jeżeli mamy jakieś tam paproszki, zabrudzenia, przemyć dziecku oczka, ale kończymy na buzi, na usteczkach, dlatego że dziecko, które dotyka piersi mamy, wkłada rączki do buzi, które ewentualnie używa jeszcze butelki, dotyka zabawek, czyli cały czas ta buzia, jama ustna dziecka jest narażona na, że jest tu oczywiście jedzenie też, że jest tutaj skumulowana duża ilość bakterii, więc temu zapobiegajmy.
Większa ilość bakterii, prawda? Proszę.
I na końcu potem ewentualnie jakiś kremik do buzi, oczywiście dla maluszka 3-miesięcznego, jak mamy tutaj Anię.